Kochani, mamy kartę pamięci. Kurczę, no tak się szykowałem, żeby nas nie złapała. Mamy drugą część, a miała być jedno. Za oknami naprawdę jest późno. Rano uciekamy do szkoły, ja do pracy. Także nasz kontakt jest naprawdę marny. Poza tym jutro jesteśmy, kochani, na treningu z Gutkiem.
Kompany.
W sobotę idziemy na urodziny, a w niedzielę gramy turniej. Pierwszy turniej w Orlikach. Gutek występuje z rocznikiem 2004 i młodsi. Turniej jest z KS Talent, także będziemy trzymać palce, bramkarze się bójcie.
Kalu.
Kochani, ja przypominam jedną rzecz, pomalutku, Guciu, jako że to jest druga część, odsyłam do pierwszej, kto nie oglądał, a króciutko tylko powiem, otwieramy saszetki, przepraszam, przesyłki w pierwszej kolejności te, w których są środki, żebyśmy nie zamrażali waszej gotówki i czasu.
Ilu. Rakitic, Mandżukic.
Potem czeka w kolejności jakby wymiany.
Tylko.
Dlatego wszystkie wymiany łącznie z jakimiś tutkami, jak to górale mówią, z pieniążkami, robimy w pierwszej kolejności. I tak z Rzeszowa mieliśmy w poprzednim odcinku wysyłkę. Teraz otwieramy, słuchajcie, od Piotrka C. z Tczewa. Nie pierwszą przesyłkę, Piotruś już nie jeden raz u nas zrobił zakupy, natomiast brakło nam karty, zrobiło nam ciach i mamy przez to drugą część, mimo późnej pory.
Siemka.
Także Lusia się wita, witam się ja w drugiej części, wita się koleżka, a ja otwieram dalej Piotrusia kartę.
Siema. Tata. Fabregas.
Przypominam, te trzy kubki były pokazywane w poprzedniej części, a teraz, kochani, nie wiem, czy ta kamera dobrze patrzy.
Taka. Van Ginkel.
O, tak będzie dobrze. Gutek tu, słuchajcie, pokazuje z tyłu, co się dzieje, a ja mam tak, Balotelliego, mam Donovana, jest Guardado, mam Karagunisa, Fansa, Camerona Utility i Goalstopera Neuera.
Pogba. Ja już wszystkie.
To są wszystko karty od Piotrusia. Piotruś nam przysłał list
Ja to pokazywałem.
Van Ginkel, tak?
No, ja to pokazywałem.
Tylko że ja wtedy mówiłem, nie wiem, czy wy to widzieliście, dlatego szybciutko lecę, Guciu. Van Ginkel, Fabregas, Utaka, Fans Favorit. Tu jest troszeczkę bazowych kart. I będzie jeszcze coś specjalnego.
Nie.
Czyli tu są, kochani, bazóweczki.
Nie, jeszcze Pogba tam był.
Pogba był? Nie bazowy? Tak, jest jeszcze Pogba Rising Star, tak. Słuchajcie, teraz to też są, nie wyciągałeś ich.
A, zapomniałem, że tam ten.
Słuchajcie, tutaj są bazóweczki, ale ładnie widzę państwami ułożone, czyli mamy Chorwację, mamy, słuchajcie, Kamerun. Fajnie, Piotruś, to przygotowałeś. Tak przygotowane bazówki, zobaczcie. Biorę Kamerun, 3 sztuki, idę do swojego pudełeczka Panini zatytułowanego World Cup Brazil pomalutku.
Tata!
Idę w tym momencie do Kamerunu i zobaczcie, o ile to mi sprawniej idzie. Już sobie biorę Kamerun, wkładam na miejsce i ciach. Piotruś, 3 twoje karty już są tam, gdzie powinny być. I czekają na kogoś, kto jeszcze tych kart nie ma. Także zapraszamy po nie. Kochani, to jest przesyłeczka od Piotrusia. Jeszcze raz Ci, Piotruś, bardzo dziękujemy. Daj, żeby się nie pomieszało, to proszę go do listka.
Czemu to pladerki się otwiera? Czemu to pladerki się Nie otwiera.
To są woreczki strunowe, synuś. To nie są topladerki, to są woreczki strunowe. To był Glory był z Rzeszowa.
Aha.
Dobra, dawaj Piotrusia tutaj. Proszę to położyć tu. Ciach dla Piotrusia. Piotreczku, dziękujemy. Dokładamy tutaj liścik twój, żebyśmy wiedzieli, co mamy dalej zadziałać. Jeszcze raz Ci bardzo dziękujemy. Tutaj jest już z poprzedniego odcinka otworzony Dawidek, a my lecimy z kolejną przesyłką, w której również są środki. Dostałem taką informację.
Czy jeszcze te dwie?
Tak, jeszcze dwie spróbujemy otworzyć, kochani. Sebastian G. z Żagania. Sabuś pozdrawiamy, tym bardziej, że jestem Sabuś, mam sentyment do tego imienia. Piątka dla Sabusia, piątka dla Sabusia i piątka dla mnie.
I piątka dla ciebie. Piątka dla ciebie!
Słuchajcie, otwieramy tutaj w tym momencie. Słuchajcie, Żagań informuje Was od Bolesławca jest 50 km, dlatego nie ma problemu wsiąść w auto, przyjechać do Sabusia, wziąć piłkę i pobawić się choćby, nie wiem, w poprzeczki, w rzuty karne, w rzuty wolne.
Weź tata. Tata, trzymaj.
Piłką można się bawić na milion sposobów. Słuchajcie, ja zrobię tak, żeby nam się te przesyłeczki nie pomerdały. Słuchaj, to były opakowania i ten list jest od kogo?
No, od tego.
Ten list jest tutaj, a te opakowania idą do listka. Uff, przynieś tacie pić. Spociłem się strasznie, kochani, a niby nic nie robimy, tak? Okej, kochani, zacznę może od tej sytuacji, gdzie mam piękne naklejki. Zobacz, Guciu, naklejeczki z różnych edycji, nawet z 2006 roku z Niemiec. Van Bronckhorst, słuchajcie, też taki słynny grajek kiedyś za moich czasów. Jest 2014, jest Brazylia i zobaczcie, jak to wygląda. Mamy stadiony, Maracanę chyba. Słuchajcie, no są stadiony, są reprezentacje, są bazowe zdjęcia.
Proszę.
Dziękuję Ci, córeczko, już zaraz biorę.
Mamy całe 9 zł.
I jest nasz rymaniak. Jest 9 zł, jak to Kudłaty mówi, dobra.
Plus 1.
Czyli są środki. Są, słuchajcie, są środki, za które naprawdę bardzo dziękujemy. Kochani, jeżeli nie spożytkujemy tego na znaczki, czy na prąd, który idzie na to, że komputer non-stop chodzi, non-stop, żebyśmy mogli to robić, to na pewno przyjedziemy za to na Orliki w Polsce.
Tatuś. Siemanko, chłopaki.
Czytaj. Witam Was.
Witam was, to tak jak się...
Umawialiśmy na FB. Wysyłam Wam paczkę oraz ten list z moimi kartami.
I wysyłam.
Nie będę się rozpisywał. Moją opinię o Was już napisałem na Facebooku. Dziękujemy bardzo. Wiemy, że dobra jest to opinia, bo czytaliśmy. Sabeczku, bardzo Ci dziękujemy. Pozdrawiam i my Ciebie też pozdrawiamy. Dokłada na saszetki. Bardzo Ci dziękujemy. Te pieniążki są z nami. Także Guciu, a ja tutaj robię, patrz, tutaj na końcu, na tej białym liście, na tej kopercie proszę wykładać to, co już obejrzeliśmy, czyli poszły naklejki.
Tutaj są takie fajne karty. No. Tatuś, trzymaj, pokaż to.
O co to za karty?
Słuchajcie, co to za karty? Zobaczcie. To są karty Arsenalu. Te karty już mamy. Uwaga, to są piękne karty.
Nie patrz!
Słuchaj, te karty Arsenalu już mamy. To jest, słuchaj, Guthrie, czy jak on się czyta. Tu mamy kartę, słuchajcie, Scotta Marshalla. Jest w tym momencie jeszcze trzy karty takie, o których nie umiem nic powiedzieć.
Pokaż.
Zobaczcie. Hoods Shots. Heroes. Czyli jakiś bohater. Glass. Glass to szkło po mojemu. Steven Glass. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co to za edycja, ale będziemy to trzymać na pamiątkę w naszej edycji, pamiętając, że mamy tą wysyłeczkę, słuchajcie, od Sapka z Żagania.
Ja tutaj jeszcze znalazłem. Roes.
Jeszcze mamy z tej edycji, proszę pokazać.
Wow!
Zobaczcie, tu jest Chelsea, co to jest za drużynka? 97-98 rok. To nie jest Chelsea.
Wow!
Chelsea! Chelsea, słuchajcie, stara Chelsea.
No!
Stara Chelsea 97-98. Ludzie, to są z tamtej edycji karty, 97-8 rok. Jak ty je przechowałeś w takim stanie, chłopie? To są karty prosto z saszetki, kochani. Chyba że saszetkę dostałeś późno. Słuchaj, Gianfranco Zola, to był grajek. Słuchajcie, reprezentant Włoch, grał w Chelsea. Niewysoki facet, ale robił robotę. Zola, ale numer, wiesz co? Trochę sentyment mi się przypomniał, Sabuś. Ciekawe, który jesteś rocznik, Sabuś, bo to często jest tak, że Sebastiany to są chłopaki właśnie z moich lat, bo potem to imię gdzieś zaginęło. Teraz znowu się pojawia, Gutek idzie w sobotę na urodziny do Sebastiana. Dobrze mówię, Gutek? O 16 kolega z KS Talent go zaprosił, będą się imprezować. Pewnie będą zabawy z piłą, ale nie wiem, nie.
On ma mówił, że ma ponoć lepszą bramkę ode mnie, nie wiem.
O, proszę, będą, słuchajcie, w takim razie się pewnie pojedynkować i bawić całą sobotę. Nie za ostro, słuchajcie, bo w niedzielę już turniej.
Wow! Tyle się męczyłem!
Przypominam, że... <laughs> Słuchaj, ja też wyciągam, cały czas wyciągam.
Z otwarciem! Bastian Schweinsteiger, Ramos, Özil, Hazard i Gerrard.
Słuchajcie, ja najpierw pozwolicie, że wyciągam, tu już nie mam nic, czyli mogę dać tutaj. Czy nie czytaj. Czytasz? To otwieraj następne, ja lecę.
Ale ja tutaj mam!
Schweinsteiger, jest Sergio Ramos, jest Ozil, jest Hazard, jest Gerrard. No pięknie, daję to tutaj. Teraz to, co ja rozpieczętowywałem, zobaczcie. Kluczowy zawodnik Oyama, bardzo solidny grajek. Jest, słuchajcie, John Terry.
O, ja cię kręcę.
Ty nie tłumacz kart, ty wyciągaj, dobra? Możesz się podniecać, ale nie tłumacz, bo się dublujemy. Słuchajcie, goalstopper Buffon, jest Lahm, jest Joe Hart, godło Bayernu, Arsenalu, Carlos Tevez na Game Changer, jest Mario Götze, jest, słuchaj, Aubameyang na limicie, no nasza Chelsea ukochana, jest, słuchajcie, Kevin Prince Boateng z Schalke, mamy Neymarka na limicie, Borussię Dortmund, Atletico Madryt. Słuchajcie, goalstopper Reina, Sirigu goalstopper, Matuidi fans, fans Ignaszewicz, Hamsik fans, Srna i Valdes. Słuchajcie, no bardzo solidna dawka kart i powiem wam, w bardzo fajnym stanie, Sabuś. To jest najważniejsze, że w bardzo fajnym stanie. Nie wstyd tych kart dalej pociskać.
Teraz to zobacz.
Kochani, ale parts limit, limit parts, uwaga.
Jezu.
Samaras nam skoczył razy dwa. Valencia nam skoczył, Silva nam skoczył, Ribery nam skoczył, a dziś Ribery od nas poszedł, to wrócił z powrotem. Jest Messi, jest Ajew, no i znowu wróciliśmy do Samarasa. Piękne limitowane karty.
Tata, ale tu się spociłeś.
Tak, Myszko? Spociłem się, bo jestem rozentuzjazmowany, dużo się dzieje. Kochani, ponownie karty z tej edycji Champions. Słuchajcie, nie wiem skąd masz te karty, ale to są edycja Chelsea ze starych lat. Ja kiedyś dostałem taką kartę, mam tam na górze, ja to skompletuję potem. Tu mamy, słuchajcie, Mark Higgins, tak?
Tato, mogę zniszczyć jedną saszetkę, bo nie da się wyjąć kart.
Team Chelsea. Możesz. Mhm. Tu mamy, słuchajcie, z Chelsea Petrescu jeszcze, Dan Petrescu, Rumun, słuchajcie. No same takie nazwiska, które robiły robotę, jak ja piłą, a was na świecie nie było.
O Jezu, ja to tak musiałem otworzyć, teraz się nie dziwię.
Słuchajcie, Henrik Larsson jeszcze, słuchajcie, z Celticu, ale numer.
O Jezu, tato, teraz ja się nie dziwię, czemu musiałem tyle otwierać.
Czekaj, synku, Steve Clark i Martin Cohen. Tym kartom starszym się przyglądam, bo te karty to mi przypominają różne ciekawe rzeczy.
Mogę pokazywać z Brazylii?
Możesz.
Neymar Star Player.
Super.
Asamoah Gyan z Ghany. Andres Iniesta. Ki Sung Jung.
Dobra.
Altidore. Top Master Ronaldo.
Aha. Haha, Ronaldo jest. Siema, zasłaniasz misiu, czekajcie.
Top Master Iniesta.
Jest Iniesta.
Game Changer Hazard.
Słuchajcie, w jakim pięknym stanie wszystko. Sabuś, super.
Game Changer Mesut Özil.
No pięknie.
Double Trouble.
Słuchajcie, kudłaty ryjku, dajesz buzi? No, ale masz piękny, brudną, piękną buźkę. Pozdrów tu wszystkich i spadaj.
Nie, nie ozdawiam.
Nie ozdawiaj, spadaj.
Nie, nie oddała, ozdawiam, nie ozdawiam.
Ozdawiam, ozdawiam. Dobra, uciekaj, Niuniuś. Piękne karty, Sabku, odkładam.
Ja mam Ale ja od Szymka za to
Howedes.
Słuchajcie.
pozdrawiam. Dia, Hernandez, Neuer i Werner.
Słuchajcie, część 13-14 również przepiękna. Lecimy, słuchajcie, lecimy teraz jeszcze, słuchajcie, z Cutem, Donovanem, Mascherano, Pjaniczem i Sanchezem i Varanem, czyli niebiesko mocno u nas. I teraz na sam koniec, zobaczcie, z tej przesyłeczki mamy karty do naszego małego albumiku. Cieszymy się, że wpadły. Nie pamiętam, czy coś no...
O, Badstuber!
Badstuber nam brakował, nie? Badstuber nam brakował, także słuchajcie, Badstuber, przyniesiesz ten malutki? Jak znajdziesz, no właśnie ja też już nie pamiętam, nie będziemy szukać, bo jest noc. Mertesacker, Bender, Hummels, Badstuber i Podolski. Ja nie wiem, Sabciu, czy ty właśnie konkretnie nam nie wysłałeś, oglądając nasz album, bo tam nam za wiele nie dochodzi do tego albumu. Słuchaj, dziękujemy pięknie jeszcze raz za pomoc w naszej edycji.
I ciach dla Sabusia. Ciach dla Sabusia. Ja bym poprosił teraz zobaczyć, jaki jest czas, kochani, naszego filmu.
Kudłaty, ile to jest złoty? 9.
9! Uwaga, uwaga! Dobra, latamy. Słuchajcie, łyk napoju. Słuchajcie, wiecie, że my naszych filmów nie montujemy. Gutka złapał kaszel, bo teraz taki kaszel dziwny panuje. Ja byłem się napić.
A
Uwaga! Uff.
Szymon ode mnie się zaraził.
Ja byłem, słuchajcie, się napić i my tych rzeczy nie będziemy wycinać z filmu. To jest właśnie nasza telewizja. Na tym ona polega, że jesteśmy naturalni, oryginalni, nikt z nas nie udaje. Jak czasami wpadnie bobol, to jest bobol. Jak Spiderburger strzelił bąka, to strzelił bąka. Jak Kudłaty wyskoczył kiedyś, nie powtórzę, to też nie wycięliśmy.
Otwieramy od Aleksandry M z Stęszew.
A teraz powiem tak, wiecie dlaczego?
To się na jedną literę zaczyna D.
Słuchajcie, a wiecie dlaczego otwieramy od Aleksandry? Dlatego, że nie mogłem tego Gutkowi zrobić. Gutek pamięta, Olu, jeszcze od ciebie poprzednie przesyłki. Ola nas zawsze zaskakuje, słuchajcie. Ola to jest prywatny...
Jest.
Ja ci zaraz dam. Ja ci zaraz dam nożem po stole. Zaraz kopa dostaniesz. Słuchajcie, Ola to jest prywatny Dior Gutka. Gutek jest ubierany przez Olę, także Olusia, dziękujemy ci pięknie. Tu zdradzę wam tajemnicę, że tu też jest, słuchajcie, coś. Tu też jest coś czerwonego. Gutek nie może się doczekać. Dopadł się Ola do twojej paczki. Nie mogłem jej, słuchajcie.
Była otwarta.
Znaczy nie, to nie my rozwaliliśmy, ona w takim stanie do nas przyszła. Natomiast wskazuje, że coś tam jest, co jakby nie pozwala jej leżeć w kolejce, dlatego że Gutek na tym punkcie ma śrubę. Obróć się, zobaczcie, dzisiaj gania w Messim. Świeży nabytek, który dostaliśmy, piona. No, lubimy takie rzeczy. Nic nie poradzimy, lubimy, to jest nasza pasja, nasze hobby. Kochani, Ola M. ze Stęszewa, przypominam. To nie jest pierwsza paczka od Olusi. Ola jest ten cały excite, podniecony na myśl, że ją otwiera.
Patrzeć.
Ale słuchajcie, umówimy się, że na koniec zobaczymy to czerwone, dobra? Zgoda? Nie podglądaj mi tutaj, ja sam nie wiem, co to jest.
Ja mogę zobaczyć?
Nie, nikt nie może. Najpierw patrzymy, słuchajcie, co się tu dzieje. Otwieramy, Gutku, przygotuj mi ten maczatak, przygotuj to. Olusia. Słuchajcie, ja cię kręcę, Kuba, Real Madryt.
O jacie! To
Słuchajcie, Real Madryt w krateczkę, ciach.
akurat do matmy.
Słuchajcie, widzę Bale'a. Kto tu jest? Bale, Modric, Ronaldo, Casillas i Marcelo.
Ronaldo, Marcelo.
No, piękne zestawienie, słuchajcie. Rewelacja. No tak jak mówiłem, słuchajcie, kolekcjonerki jesteście the best.
Wymieniajcie się z dziewuchami, naprawdę. Naprawdę warto. To są dziewczyny z dużą empatią, to są, słuchajcie, niesamowite osoby.
Gdzie dawać?
Oleczko, bo my do ciebie Oleczko mówiliśmy, pamiętasz, był konflikt, czy mamy mówić Ola, Ala, mówimy Ola.
Tato, gdzie dawać?
Aleksandra, czyli Ola. Zobaczcie, jakie przepiękne karty z Match Attack. Chciałem zaznaczyć, że są prosto z saszetki. Serce się raduje na coś takiego.
Jeszcze znalazłam jedną saszetkę.
Kochani, karty są w tak pięknym stanie i tak mało ich mamy, że powinienem wam przekartkować wszystkie, jakie tutaj są. Słuchajcie, zobaczcie, jak Olucha ogląda nasze filmy. Patrz, jak wszystko jest poukładane klubami. Ola, I love you so much. Jesteś niesamowita.
Jeszcze coś tu znalazłam.
Oleczko, zobacz, jak idzie Kolm, to idzie Kolm. Jak idzie, słuchajcie, Ola, no zrobiłaś coś pięknego.
O, Kuba!
Słuchajcie, powiem, że my mamy album z tego i te karty bazowe, które tu widzicie, trafią do albumu.
Tatuś Kuba tu pisze.
Czekaj chwilę, wstrzymaj się chwilkę. I my je pokażemy na oddzielnym filmiku. To bądź pewna, Olusiu, że to twoje karty trafią do naszego albumu, dobra? Są w tak pięknym stanie, Kruszynko, że wiesz co, no bo Kruszynka na pewno będzie oglądał ten film, pozdrawiamy od razu gorąco, ale jak widzę karty w takim stanie, to od razu mi się Kruszynka przypomina, bo to jest największy esteta, kolekcjoner, jakiego znam, także...
Jaka kruszynko?
Ale teraz się też pochwalę tymi kartami u siebie w albumie. Dziękuję pięknie. Nie będę ich teraz kartkował, to są, kochani, bazowe karty, potem wam je pokażę w albumie. Gutek szykuje mi tu kolejne, słuchajcie, do odkrycia, do pokazania. Kudłaty, la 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 la, to jest miśka. Dobra, ja lecę w tym momencie tak. Słuchajcie, to czyje to są te flagi? To wszystko jest z tej przesyłki od Oli, tak? Żebyś to mnie pomieszał mi, dobrze?
Wiem.
To proszę brać i z tyłu jest kosz, z tyłu jest kosz.
Jestem u ciebie.
Po co tam dajesz?
Tata, ja jestem u ciebie.
Pomieszasz mi przesyłki. Ojeju, wjechał kudłaty nam, to ustaw nam proszę.
Ale mi gorąco.
Ale to ustaw nam. I może rowerek mu zawin, no dajcie nam skończyć ten odcinek, bo...
Mi tak gorąco.
Ja wiem, ale Szymuś nie można tam wjeżdżać. Może krzesełko tam postaw i trochę mu to utrudni, dobra? Już kudłaty, no weź misiu, prosimy, dobra?
Ja chciałam tylko to stać.
Ej. Dobra, dziękujemy bardzo. Mama, może jakieś zajęcie mu na chwilę. Ty gdzieś wychodzisz, to może mu SpongeBoba.
Ja chciałam tylko to tak.
Ach się uparł kudłaty, słuchajcie, ma parcie na kamerę, ale szkoda, że z boku. Dobra, pomalutku. Jadę w tym momencie tak, z Brazylią. Jest Casillas gol. Jest, słuchajcie, Hart gol. Jest Buffon gol. Widzę, że jesteś po kolejnym boksie, słuchaj. Znowu piękny stan, słuchajcie. Neuer gol, Neuer gol, Neuer gol. Fans faworyt, słuchajcie, Gerrard.
Tak coś.
Jest Ayobi, jest Piqué faworyt, jest Yoshida defensive, jest Pirlo expert, jest Forlan expert, jest Cole expert, Messi star player, star player Young, słuchajcie, Gian star player, ale zabijasz nas, Ola. Howard star player, Falcao star player, Cahill utility, Samaras star player.
Gdzie dawać te?
Gdzie ty to produkujesz, dziewczę?
Goetze, przepraszam, One to Watch, Altidore One to Watch, Gervinho One to Watch, Pjanic, Schweinsteiger, słuchajcie, jest Katsouranis, jest Asamoah Gyan, jest Gavranowicz, Lens, Varela i na koniec ciężka armia, słuchajcie, Javier Hernandez, pomalutku, pomalutku, daj mi też się pocieszyć, Hernandez, jest Ozil, jest Navas, jest Hazard. Słuchajcie, niesamowite, jeszcze nic mi tu nie pokazuj, powolutku, patrzcie, co się dzieje dalej.
Ja chcę zobaczyć Gormiti.
Jest Kompany, jest Forest, jest Walcott, lecimy z Ignaszewiczem, z Srną, z Gonzalezem i z Kliestanem, czyli Liga 13-14. Piękne karty. Ja nie wiem, czy teraz, kochani, wy widzicie, co ja wykładam. Po tej awarii, co kudłaty nam wleciał, mogło być różnie. O tak będzie lepiej, dobra? Może troszeczkę wyżej.
Szkoda, że nie mogło wziąć na twoje kolana.
Posuwaj się, Pusiu. Słuchajcie,
Tatuś, Gormiti!
jest teraz Bernard, zaraz o tym powiemy. Impact, Fernandinho, Jovetic, Thiago, Boateng, Lorente, Willan i Ginkiel. Ale żeś tam młóckę zrobiła z boksami teraz. Słuchaj, piękne godła, słuchajcie, w przecudownym stanie. Zobacz Topmastera Neymara, jaki piękny. Ludzie.
To może ja przyjdę po bajkę.
Słuchajcie, Silva jaki śliczny. Jack Wilshere jaki cud. Jak takie karty dostaję, to mam kompleksy, kochani, bo no niestety, dopóki boksy nie były te dostępne w tańszych cenach, to niestety jak do nas przychodził Wilshere i był prawie jak Double Trouble, to my ze szczęścia pękaliśmy.
Pokaż już.
No zobacz, to wszystko jest, patrz, ciach, ciach, a?
No.
Kuje, nie? Coś pięknego. Słuchajcie, kolejne godła, patrzcie, Juve, Barca, Milan, Borussia, Arsenal, Vermeer i Abbiati. Ja nie pokazywałem tego jeszcze? Nie pokazywałem. Słuchajcie, zobaczcie. Forest, Verratti, Ayew, Draxler, Wilshere. Ale ci zazdroszczę emocji, które ci towarzyszyły przy otwieraniu tego. Wiesz co? Huntelaar, Valbuena, Costa, Saviola, Verratti, Robben, Lima, Ronaldo, Teixeira, Bender, Nastic, Robben, Lima, Messi, Balotelli, Young.
O Jezu. Czy tu nie ma wszystkich tych?
Słuchaj, powiem wam tak, kochani. Będziemy z Gutkiem musieli zrobić lifting swojego albumu, bo te karty, które tu do nas przyszły, muszę zobaczyć, czy czasami któraś z mojego albumu nie nadaje się do kudłatego niszczarki, bo naprawdę przyszły przecudowne karty.
Ja otwieram dla kudłatego.
Co nie, to nie otwieraj, zaraz go zawołamy tu, pomalutku. Tu już z kart się wyczyściliśmy, zobaczcie,
Mogę moją niespodziankę pokazać?
mamy jeszcze Spidermanka.
A tu jest Gormiti.
Czekajcie, mamy jeszcze Spidermanka i są Gormiti. Spidermanka szybko przelecę,
Ja na pewno biorę Gormiti.
o tym zrobimy oddzielny film dla tych, którzy to lubią. No piłkarze będziecie musieli wtedy poczekać.
Tatuś, ja chcę wziąć Gormiti, okej?
A patrzcie, są dwie specjalne dla Spidermanowiczów, są dwie specjalne.
Tata, mogę wziąć ja Gormiti.
A Gutek leci z Gormitami. A Gormity to Gutek też zbierał, jak był malutki, dlatego ma duży sentyment.
I teraz mam.
I teraz jeszcze ma, proszę bardzo. Pozwolicie, że się napiję, może zejdę z wizji, zobaczę czas. Gutku, co tam w tych Gormitach? Proszę pokazać.
Słuchajcie, tylko może inaczej. Ja spróbuję takie pokazać. Zobaczcie, jest troszkę słabe oświetlenie, ale myślę, że coś tam troszeczkę zobaczycie, dlatego że generalnie jest już naprawdę późno.
To jest moja niespodzianka, tata.
Słuchajcie, coś tam Gutek dostał, już lecę do tego. Proszę pokazać.
Oje.
Jezus, ty, jaka adidasówka. Ty, to jest normalnie puzzle. Słuchajcie, to jest poskładane jak puzzle.
Nie.
Piękna piłka Adidasa.
No.
Ale jest pocięta tak jak puzzle. Coś pięknego.
No.
Proszę bardzo.
O ja.
To jest twoje.
Ja sobie chyba na plecach to ten.
Dokładnie. Na piękny plecak Realu, tylko to się nie rozsypie? Dawaj ciach. Dawaj ciach. Oleczko, ciach. Kudłaty! Chodź teraz tu szybko!
Ja kawałek zobaczyłem, jest taki, patrz.
Chodź tu szybko, kudłaty, ludzie, co ja tutaj mam! Ale to szybko musisz zobaczyć, szybciutko! Gdzie jesteś?
Zmęczony jestem.
Ale jaki piękny tutaj jest Tusiek, ludzie, jako... Nusia, chodź zobaczysz coś, ja cię!
Ja to mam na wszystko czas, bo ja mam o czymś wiecie.
Zobacz, zobaczcie, jaki piękny, to nietoperz jest. Kudłaty, chodź, jeszcze nie widziałeś nietoperza, no chodź!
Ja jemu pokażę jego To mu ogląda w ogóle bajkę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest w ogóle? A bo ty masz teraz księżniczkę, chodź zobaczysz nietoperza, kudłaty! Zobacz, chodź zobacz jak lata. Szybciutko!
Mogę zobaczyć, tata to?
Leci, leci. Już zaraz patrzymy na to. Chodź szybko, kudłaty, zobaczysz jak wygląda nietoperz. Słuchajcie, udało nam się go od fajnej bajki odciągnąć. Zobacz jaki piękny nietoperz od Oli. Zobacz jakie ma śliczne oczka. Widziałeś kiedyś nietoperza? To proszę. <laughs> No i buźka.
A to dla kogo?
Dawaj buźkę. Powiedz ładnie dzięki i go do bajki.
Dzięki, bajka.
<laughs> Nie dzięki bajka, buźka, na razie. Dziękuję, Oleczko, ślicznie. Słuchajcie, punkt kulminacyjny, wiem, że wszyscy czekacie.
Dzięki, Jezu, kocham cię, dzięki.
Jej, usłyszałaś, Olciu, co powiedział? Dzięki, kocham cię, ale on jest słodki, kudłaty, jesteś normalnie miazga. Będzie łamał serducha, dziewuchy, uważajcie. Słuchajcie, na naszym fanpage'u Kuba Guciu Szabłowski zamieściłem zdjęcie, gdzie jest Gutek w ciuchach AIG, czyli Manchesteru United, i obok jest Kudłaty. Zwróćcie uwagę, są dokładnie identyczni. Zdjęcie było robione w tym samym czasie. Jeden miał 2 latka i drugi miał 2 latka. Nawet niecałe 20 miesięcy. Potem Gutka ścięliśmy, bo Gutek też był kudłaty, ale a kiedyś o tym opowiem. Jeszcze jedna rzecz, przepraszam, że przeciągam. Jeszcze naklejeczki były, zobaczcie. I to jakie piękne. KS Poznań. I znowu ta sama historia, zobaczcie.
Pięknie klubami poukładane. Jesteś niemożliwa, Ola. Naprawdę jesteś niemożliwa. Jeżeli grasz w piłę, to zapraś nas i przyjedziemy na ten Orlik. Słuchajcie, do takich osób szczególnych jak wy z Stęszew.
A gdzie Ola mieszka?
Nie wiem, gdzie to jest, ale słuchajcie, tak ułożymy naszą mapę, że musimy cię... Słuchajcie, Kościańska Stęszew to gdzieś będzie Wielkopolska, bo Kościan to coś mi się tak kojarzy z miejscowością.
A ty przyleciałeś?
Uwaga! Przeleciałem. Uwaga, a nie, jeszcze tych nie przeleciałem. Jeszcze tu jest, słuchajcie, druga edycja z Brazylii. <laughs> Nie dotykamy tam nic jeszcze, Guteczku. Z Brazylii. Dobra, nie trzymam was dłużej w napięciu, tym bardziej, że sam jestem bardzo ciekawy, a poza tym, kochani, jutro szkoła. Jutro nie nagramy nic. Jutro będziemy, kochani, w szkole, w pracy, na treningu. Także uwaga, jesteście gotowi? Oleczko, dziękujemy ci pięknie. Uwaga. Słuchajcie, z orzełkiem na piersi. Proszę bardzo. Z orzełkiem na piersi. Powiem wam, kochani, tak. Jest to o tyle przyduże w tej chwili, na ten moment, Olciu, ale w momencie, kiedy wybierzemy się na mecz naszej polskiej reprezentacji, dokładnie, to Gutek ją ubierze na kurtkę i to będzie, albo na twoją bluzę.
To ją ubierzemy.
Będzie idealna, dlatego że w tej chwili, weź tak przymierz, Gutku, zobaczcie, w tej chwili Gutkowi jeszcze do niej będzie trochę dużo, ale na kurtkę, jak teraz będzie jesień, słuchajcie, Gibraltar gra w niedzielę, no nie jest aż takie za duże, ale tym bardziej, że on teraz bardzo do góry wyskakuje.
No właśnie! No patrz, nie aż takie za duże.
Słuchajcie, buty to mi dwa numery zrobił od razu, z 33 na 35. Wyobrażacie sobie? Na 34 nie zdążył pobiegać. 2 czy 3 treningi, no niesamowite. Musimy ci ograniczyć jedzenie, koleżko, żebyś mi tak szybko nie rósł. Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy. Dziękujemy wam za wielkie serducho, za to, co robicie. Ja dziwię się, że ten stół wytrzymuje, że on <laughs> nie złamie się pod naporem kart, bo waga i to, co się tu dzieje i jak do tych wszystkich kart dołożycie wasze serducho, to jest niesamowite.
Tato, pokazać, co tu się dzieje?
No. Ja biorę kamerkę w łapkę. Słuchajcie, berbeluszki, proszę powiedzieć dobranoc.
Czemu my tego nie otwieraliśmy?
A, bo zapomniałem, bo to jest dla ciebie, słuchaj, to jest dla ciebie jeszcze z Poznania, od Adasia, zobacz.
Dobranoc.
Chodź tutaj, powiedz ładnie dobranoc.
Dobranoc.
Powiedz tu, dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc, nie dobranoc.
Dobranoc, nie dobranoc.
Dobranoc, pozdrawiam, dziękuję za przesyłki.
Dziękujemy, Miśka. Guteczek, dawaj piątkę. Tam dostałeś, słuchajcie, swojego ulubieńca od Adasia i to już na koniec. To wczoraj otwierałem w momencie, kiedy cię nie... Nie, przepraszam, dzisiaj rano to otwierałem, Guciu, jak byliście w szkole, wiesz. Jeden Unibox zrobiłem, bo nie mogłem...
Guciu, twój ulubieniec.
Guciu, twój ulubieniec. Ja już podejrzałem w kartoniku, co tam jest. Ty nie oglądałeś tamtego filmiku, to nie wiesz. Natomiast zaraz zobaczysz bardzo ładną naklejeczkę.
Filmik będziecie oglądać już jutro, czyli w piątek, kochani. Także życzymy Wam dobrego piątku. Proszę bardzo. Zobaczcie, jaki piękny Touré. Ja nie przypominam sobie, żebym go widział, czyli nie mieliśmy, mimo że to jest 13-14 edycja, ale stan jest igła.
Czekaj. Patrz.
No w przypadku naklejek te stany igła to też jak wklejamy do albumu, to jednak jest czas, żeby to zrobić. Guteczku, ciach.
Tak.
Dobranoc jeszcze raz, kochani, dziękujemy Wam za wszystko. A do Was prośba, czekajcie cierpliwie w kolejce na swoje paczuchy, kochani, bo robimy co możemy, albo możemy co robimy.
Czekaj.
<laughs> Pozdrawiamy.
Czekaj chwilę.
No. Co jeszcze?
Pozdrawiam Adasia, ale też tego.
Adasia. Adasia. To jest właśnie Adaś.
Aha.
To jest właśnie Adaś. Na razie, kochani, dziękujemy.
Ej.
Podziękuj jeszcze Olusi.
Bardzo dzięki, Ola.
Na razie. Trzymajcie się, kochani, pa.
Cześć.